Weź Aniu rękę. No dobrze, dobrze. Nie, miziaj, miziaj go, miziaj. Miziaj, miziaj, miziaj. On lubi, jak się go mizia.
Jakie robocze imię dostanie?
Trzymaj, trzymaj. No wymyślaj imię dobre.
Ania, znalazłaś, to ty mamusia chrzestna jesteś, to wymyślaj.
Pomyślę.
Różynek, Różanek? Od Różanej? Czekaj, ty mieszkasz na Uroczej czy Urożanej?
Uroczej.
Uroczej.
Uroczy.
Nie, jeszcze <laughs> Napisał urok, kurde.
Nie, brzydko. <laughs>
Dobra.
Nie wymyśl jakieś imię mu takie dobre.
Myślę. Kto znalazł, niech wymyśla, chłe, chłe.
Przemiły kot.
Przemiły, tak, dokładnie.
Maciuś?
Ktoś na starość się... O, Maciuś, tak. Na starość się ktoś pozbył go po prostu.
Ja myślę, że tak. To nie jest młody kot, to jest stary kotek.
Jemu żebra, je pod tym futrem to jemu kręgosłup czuć.
Co, no przecież ma cały ten.
Nie, on umarł z głodu, nie? Czekaj, ty...